Coś biegnie, od zewnątrz. Dobra, biega, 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 już na parterze.
Dobrze, trzymam parter, trzymam parter. Spokojnie. Znaczy nie parter, tylko schody. Ale
Jest na parterze, obchodzi nas dom, obchodzi nas dom. Jest! Wszedł. Jest u mnie.
Gdzie?
Zabił mnie. Ja, to jest jakiś szoguniarz mnie kurwa zapierdolił. Weźcie go dobijcie tylko.
Gdzie on był?
Zaciąłem się na jakiś kurwa na parterze, no. A gdzie?
Ja jestem Witek za ciężarówką.
ja próbuję zejść do ciebie. Chyba schodami schodzę.
Parter, bo razem na moje ciało poleciał, słyszałem, jakiś kurwa szczur.
Ty, to jest on, kurwa! Ty, on od razu lutował Donalda!
Dobra.
No tak mówię, że poleciał na moje ciało, bo to szczur, krzyczałem. A to był typ z kaw. Dostałem head eyes oczywiście, kurwa, nie?
Dobra, wyjebać Donaldicza.
Czego wziąć, no.
Ja pierdolę jebany, wszystko już mu jebał. MK, KF, kurwa. Wszystko.
Ultra, kurwa. No tak, oczywiście mogę się kurwa spodziewać. Dostałem headshota z performance. Rotor, motor.
Kuźwa, tu też.
To znaczy zamknięte. Już czekaj.
Może przed nami zamknięte <laughs> powinno być otwarte.
Tak podnoszę.
W końcu trafimy na kamperów na dwa.
Tak, na pewno.
Kwestia czasu.
Ale po to mamy granaty, nie? Ja bym tam... Nie wiem.
Jest!
A!
Nie ma. Teraz jest. To nie wiadomo, które piętro.
Czekaj, staminy nie mam w ogóle. Nawet skoczyć nie mogę. Dobra, jestem. Gdzie jesteś?
Kurwa, ja mam.
Dobra.
Jezu, czekaj, ja muszę.
Strzelali. Coś.
A, XD.
Z dołu chyba. Nie, nie wiem skąd.
Nie, od innego w ogóle pokoju.
Z innego budynku. Tak.
Czekaj, ja zdejmuję laser, ja mam laser. Chodź na inną klatkę. Ty, to może oni strzelali w ogóle z tamtego budynku? Jesteśmy zły?
Nie wiem, to brzmiało jakby z tego, nie? Tupnęło coś chyba po prawej, ale nie wiem.
Jest! Jest, ber, ber, ber! Na lewo. A, my w trójkę.
Czekaj, bo ja dziki movement mam.
A, jestem zmęczony, dobra, tam się kurwa dziwię.
No dajesz, grubasie.
Nie, ja jestem ultra zmęczony, dawaj, dawaj.
Kurwa, no nie da się.
300 chyba.
Trzeba patrzeć tylko te wejście.
Clear.
Dobra, chodźcie.
Się spierdalam na trzecie piętro, bo
Tylko
Stok
tam jest.
zobaczę za case'y.
dowala. Jakieś gówno.
Jakaś kupa.
Ja.
Tylko muszę chwilę poczekać, bo kurwa jestem zmęczony
Kolejne
Sia.
chwilę.
gówno.
National Match. Dobra, tak się...
Bartek sprawdza zapasy jedzeniowe rodziny.
Kolejne gówno.
O kurwa!
Co? Typ?
Myślałem, że sobie nogi połamię.
Nie.
Nie, myślałem, że się zabije.
Nie, nie, wszystko jest pod kontrolą chyba.
Kurwa, nie dysz, małpo.
Dyszy i dyszy, co A!
O, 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 o.
Tu ktoś jest! Na dole ktoś jest, kurwa, w drzwiach. Na dole tam w jednym pokoju na samym piraty mi wypierdoliła się.
W drzwiach?
Lecę.
Jest u mnie tutaj tak, nie, nie, to ja!
O Jezu, no to mów, debilu!
Idioto! Idioto, przecież mam latarkę, no! Na dole w pokoju mówiłem, a nie kurwa przy BMP.
Skąd miałem kurwa wiedzieć? No mógł se wybiec.
Powiedziałem w pokoju.
Cicho, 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 cicho. Tu jest.
A ty
Dwóch! No nie mówiłeś, że dwóch, kurwa!
nie widzę.
Baranie.
Ty żyjesz?
Żyję.
Ja się z jednym spotkałem, nie z dwoma. To ja widzę, nie zabijaj.
On jest w zamkniętym
Bartek mnie
No dobra.
pokoju, zaraz mu tam granat trzeba jebnąć i kurwa koniec.
prawie zabił. A ty żyjesz?
No żyję, no.
A, no to dobra, ja myślałem, że ty zginąłeś, Boże, myślałem, że mnie zabijesz zaraz.
Ja też chcę zejść do ciebie.
Lecę se to laksa, oni są w zamkniętym pokoju, zaraz ich rozpierdolę.
Myślałem bardziej ci, że w pokoju jest, kurwa. Myślałem, że latarką zobaczysz, że to ja.
Nie wiem, czy według, nie wiem kogo to granat.
Jego graty.
Ja nie mogę do ciebie zejść w ogóle.
Rzuciłem granat! A, zabili mnie, rzuciłem mi granat do środka.
Ja rzutuję z Witkiem Market Rooma, ty idziesz piętro niżej. Zamknijcie.
Ale już mam iść piętro niżej, czy prawym?
Tak, już, już.
Piętro...
Ała! Ty, to nie jest Witek!
Typek, nie, nie, to ja, nie strzelaj.
Jest jest?
Tu w pokoju jest, cicho, w pokoju jest.
Coś tam już jest, kurwa.
Cicho, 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 w pokoju jest typek.
To jest bot, kurwa, nie ty!
No. Nie, ja kupiłem koronkę na przecenie teraz. Prankowałem cię.
A co ja się ci powiem, że ja też.
Ja jestem szybki.
Dobra, lecimy!
Ej, nie mogę się obracać. Ja muszę myszką 3 razy przesunąć, żeby się obrócić. Tak spowalnia.
No ale, Jezu, to... Nie, dobra, ja tu stoję, wy tu gincie, ja będę za coverem. No stój, no gin, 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 kurwa.
Czemu?
Się naucz, żeby za mną nie chodzić w kółko, kurwa.
Strzelę ci w łeb zaraz.
Ja pierdolę.
Ja przecież za Michałem.
Ja już jestem za tobą. <laughs> Zjarany w dupę.
Kurwa, no biegnij tam, no na co czekasz?
Daj polować.
Boję się.
Do przodu, kurwa.
Zabij się.
Gdzie ci tam miałem dziurę?
Chodź.
Tak, zrobiłeś dziurę, oczywiście zrobiłeś dziurę. Szybka, nowa, kurwa, do wywalenia. Wiesz, ile kosztowała? Nie wiem, ile kosztowała, bo kupowałem.
Tanio, to jest Altydy są tanie.
Kupowałem w Amoku. Jakie? Ale to jest tutaj 200 tysięcy chyba. Za całość. Nie, szybka 60 kosztowała, bo kupowałem w Amoku. Co, wy jeszcze jesteście?
Ej, bo coś chyba Witka zabije.
Ja zginąłem.
Nie. Nie. Nie.
Dobra, mi się nie chce walczyć, chodź kurwa, uciekamy.
Nie.